Cześć, z tej strony CzugA i witam Was bardzo serdecznie na moim nowym kanale CzugA Design Your Life. Osoby, które nie wiedzą, mój główny kanał to CzugA, link macie w opisie, więc możecie sprawdzić. A dlaczego stworzyłem nowy kanał i co na tym kanale się będzie znajdowało, już Wam mówię. Osoby, które mnie nie znają, ja zawodowo zajmuję się projektowaniem graficznym, zajmuję się filmowaniem i hobbystycznie fotografią. Stworzyłem nowy kanał, ponieważ chciałem oddzielić poradniki, tutoriale, różnego rodzaju porady, vlogi, żeby pojawiły się na tym kanale odnośnie właśnie projektowania graficznego, filmowania czy też fotografii. Na moim kanale głównym, CzugA, można znaleźć oczywiście bardzo dużo poradników graficznych, tylko teraz będą tworzone właśnie na tym kanale, ponieważ kanał główny troszeczkę ewoluował, jest związany z projektowaniem graficznym, z różnymi designerskimi rzeczami, tylko nabrał taki charakter bardziej rozrywkowy, lifestyle'owy, dlatego chciałbym to tam zostawić, ponieważ bardzo, bardzo fajnie ludziom się to spodobało, ale szanuję swoich stałych widzów, którzy są ze mną od samego początku, dlatego stworzyłem ten kanał, żeby zawsze mieli powiadomienia tutaj w tym miejscu, żeby nowe osoby, które chcą chłonąć wiedzę właśnie z tych tematów, żeby w tym miejscu to wszystko otrzymali, żeby te wartości tutaj się znalazły. Dlatego zapraszam Was do subskrybowania tego kanału. Oczywiście na kanale głównym czasami będą się pojawiać właśnie poradniki, tylko mówię, tam będzie już taki bardziej lifestyle'owy content designerski, czyli związany jak najbardziej z moją branżą, z projektowaniem graficznym, z customami i tak dalej. Więc tam będą takie rzeczy, a tutaj będzie, można powiedzieć, taka mega duża dawka poradników edukacji graficznej, filmowej i fotograficznej. Dlatego w tym miejscu to wszystko będzie. Dlatego nie ma co czekać. Zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, żebym widział Wasze reakcje. Napiszcie w komentarzu, czego bardziej będziecie oczekiwali, czy projektowania graficznego, czy filmowania, czy fotografii. Będziemy tutaj to właśnie miksowali. No i cóż, zapraszam Was na pierwsze materiały, które niedługo pojawią się na tym kanale. Trzymajcie się, cześć!